ASB jest profesjonalnym dostawcą wysokiej jakości usług w zakresie księgowości, doradztwa podatkowego, doradztwa transakcyjnego, kadr i płac, usług korporacyjnych oraz rozwiązań IT ułatwiających prowadzenie biznesu.
SaldeoSMART to przede wszystkim oszczędność czasu, elastyczność i łatwość obsługi. Moim zadaniem w ASB jest usprawnienie pracy kolegów i koleżanek przy równoczesnym zachowaniu wysokiego standardu obsługi klienta. Moim zdaniem aplikacja SaldeoSMART pomaga spełniać te warunki, ponieważ automatyzuje pracę i pozwala na wysoki poziom obsługi klienta.
Przejście na codzienne korzystanie z SaldeoSMART bardzo usprawniło nam pracę. Wcześniej skanowaliśmy każdy dokument osobno, a następnie ręcznie przepisywaliśmy niektóre dane do systemu księgowego. Teraz dzięki SaldeoSMART program sam sczytuje niektóre dane, takie jak nazwy kontrahentów czy numery kont, co pozwala nam zaoszczędzić sporo czasu. Poza tym SaldeoSMART jest zintegrowany z naszym systemem księgowym, którego na co dzień używamy w ASB. Więc po prostu dostajemy gotowe faktury do księgowania w systemie. Fajnie, że system się uczy i z czasem podpowiada, jak opisać fakturę od jakiegoś kontrahenta. To również usprawnia naszą pracę.
Fajne jest również to, że klienci zawsze mają podgląd, na jakim etapie są poszczególne faktury.
Jedną z wielu usług naszego działu jest zarządzanie kontami bankowymi oraz dokonywanie przelewów na zlecenie naszych klientów. Stąd też bardzo cenimy możliwość dostosowania schematu autoryzacji dokumentów oraz ustawienia odpowiedniego obiegu wedle wymagań naszych klientów.
Nasi klienci mają dostęp do faktur w każdym momencie, dokumenty się nie gubią, możemy wyszukać fakturę za pomocą jednego słowa. W SaldeoSMART możemy tworzyć paczki importowe do banków, dla płatności krajowych, dla płatności podzielonych split payment, jak i dla płatności zbiorczych do jednego kontrahenta.
Dzięki SaldeoSMART paczki importowe możemy zweryfikować z białą listą w naszym narzędziu TaxWave. Dodatkowo mamy pełną kontrolę nad płatnościami, gdyż łatwo możemy sprawdzić, na jakim etapie płatności jest dany dokument. Program przypomina nam również o niezapłaconych fakturach.
Naszą misją jest świadczenie najwyższej jakości usług i umożliwienie naszym klientom skupienia się na ich biznesie, podczas gdy my zajmiemy się resztą.